Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku będzie recenzja, bo ostatnio troszkę topek poszło, więc damy dwie, trzy recenzje, jakieś first impression i damy topkę butów do siedmiuset złotych. No chyba że chcecie od razu, no to piszcie, to będzie jutro. No ale myślę, że czasami przerwać coś warto. Ale zanim przejdziemy do recenzji tych przekozackich butów, pamiętajcie, zasubskrybować ten kanał i dodatkowo pamiętajcie, polubić ten film. No i lecimy już z materiałem. Dame trzy Certified. Są to buty, powiem szczerze, przekozackie. Naprawdę, jestem zdziwiony, jak dobre są to buty. Uważam, że będą to buty główne, w których będę grał na outdoorze w tym sezonie. Znaczy, no mamy jeszcze parę miesięcy, bo w sumie no jest grudzień, więc do outdooru takie cztery miesiące, ale myślę, myślę, że może być na grubasie. No, że będzie naprawdę dobry but na, mam nadzieję, dobry sezon outdoorowy. Zacznijmy już go omawiać. Zacznijmy od cholewki. Lockdown stopy bardzo fajny. Buty wygodne. Naprawdę jestem zaskoczony, jak przy tak niskiej cenie Adidas mógł stworzyć tak wygodny but. Ponieważ za tą cenę w Nike'u to możemy sobie obciąć stopę co najwyżej, a nie dostać ta, na tym poziomie wygodności buta. Gdybym miał powiedzieć, jakie w Nike'u buty są tak wygodne, to Kobe dziewięć, ym, G T Hustle trójki. O, no, czyli buty po prawie tysiąc złotych, tu trzysta sześćdziesiąt. No powiem Wam, że chore, chore. Sznurowadła tanie, zwykłe, dobre, nie rozwiązują się tak bardzo. O to chodzi w sznurowadłach. Jeśli chodzi o ochronę stawu, nie jest to top tier. Mogło być troszeczkę lepiej, ale wiadomo, wtedy by były mniej wygodne. No niestety, jak zawsze. Coś kosztem czegoś. Ja osobiście uważam, że jest tutaj spoko balans i uważam, że na outdoor będą fajną opcją. Na halę wybrałbym coś innego, ale na outdoor uważam, że opcja przezacna. Jeśli chodzi o oddychanie buta, to oddycha tutaj dość spoko. Myślałem, że ta ilość skóry tutaj z przodu będzie zabijać to, jak ten but oddycha, ale no, na serio jest git, git. Naprawdę nie mogę narzekać. Byłem aż zdziwiony, jak spoko było, ale no też <sighs> Nie grałem w trzydziestu stopniach na dworzu, czy na nagrzanej hali w lato, gdzie wiecie, jak czasami na hali w lato to jest duszniej niż na dworzu, więc o Jezu, naprawdę, jak macie taką niewentylowaną halę i tam się nagrzeje, to normalnie widzicie, jak woda w powietrzu wisi. O, ach, uroczki, uroczki. Ale uważam, że jest to pik zacny. Jeśli chodzi o wygodę i wentylację, tu nie mam nic do zarzucenia. Jeśli chodzi o podeszwę. Jeśli chodzi o amortyzację, nie jest to mój ulubiony system amortyzacyjny. Wiecie o tym doskonale, mówiłem first impression. Dodatkowo czyni buta mega ciężkim. I tak, but jest bardzo ciężki. Jeśli ktoś narzeka, że A jeden są ciężkie, to te są cięższe. A, a zdradzę wam coś śmiesznego. Wiecie, że w latach dwutysięcznych, kiedy wszyscy grali i na przykład Vince latał jak szalony w butach do koszykówki, to wiecie, że te były pewnie tam najlżejszymi butami, jakie są. I mimo to, kurde, dawali radę grać w koszykówkę. Hm. No cóż, ale wy jesteście lepsi niż zawodnicy w N B A w latach dwutysięcznych, więc co ja się będę tłumaczył przed wami? Przecież no, wy jesteście najlepsi, no wiadomo. Każdy jest szybkim i dynamicznym zawodnikiem i sto gram różnicy spowalnia go na tyle, że nie jest w stanie grać. No, szkoda, że potem tego nie widać na parkietach. No ale no co, co to? Ja na przykład wiem, że nie jestem szybki i dynamiczny. I jakoś mnie to nie uraża, że jestem tego samoświadomy. I ta waga jest tutaj odczuwalna. Jeśli chodzi o trakcję, no genialna. Na hali brudnej super trakcja. Ja jestem giga fanem. I jeśli chodzi o to, jak będzie się sprawdzać na outdoorze, przetestuję je na pewno. Nie robię tego, bo ja, wy tego nie słyszycie, ale ja dalej tak kaszlę, że jak są gdzieś cięcia, to ja kaszlę w tym momencie. Więc, e, no ale więc nie odważę się wyjść na, na dwór, po prostu pograć w nich jeszcze. Ale myślę, że po nowym roku już będę je testował. Ale no, skoro na hali kleją dobrze, to nie sądzę, żeby kleiły źle na outdoorze, na jakimś tartanie czy czymś. No bo po prostu tam zazwyczaj buty kleją lepiej. Chyba że na tartanie macie ten granulat, który jest strasznie kancerogenny swoją drogą. Yy, rozsypany na boisku albo na betonie, jak jest piach. No to wtedy to już nic nie klei, bo macie powierzchnia po powierzchni oraz łyżwy, jak nie wiem. Pomimo wagi system amortyzacyjny jest, no, powiem tak, zazwyczaj bardziej narzekam na tego bounce'a, ale tutaj mi aż tak nie przeszkadza. O, tak wybrnę. No, nie jest aż tak tragiczny, chociaż gdyby to był boost, o panie, gdyby w tym bucie był boost, to byłoby po prostu przegenialnie, ale wszystkiego mieć nie można, to też but, który kosztuje trzysta złotych niecałe, więc no, Pff, wszystkiego mieć nie możemy, ale uważam, że w tej kategorii cenowej, a i w wielu wyższych kategoriach cenowych, jest butem świetnym. Naprawdę jest butem genialnym. Nie bez powodu Adidas jest na drugim miejscu w najlepszych butach. Może w przyszłym roku uda im się wbić na miejsce pierwsze. Zobaczymy. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w przyszłym odcinku, no już jutro. Nała!